Trwają przygotowania i dopinanie na ostatni guzik, by w legnickim rynku stało się mocno świątecznie. Stragany z bożonarodzeniowym asortymentem są prawie gotowe. W najbliższy weekend wszystko powinno już ruszyć pełną parą.
W Legnicy pierwszy raz, tak jest.
Co tu takiego będziemy mieli?
Proszę Państwa, pyszne ciasteczka takie węgierskie, kurtosz kołacz węgierski, nie wiem, czy Państwo znacie. Dość popularne teraz na takich jarmarkach, na Pomorzu dość popularne jest. Także próbujemy w Legnicy.
Przygotowania idą pełną parą, także już od weekendu będzie można tutaj naprawdę i fajnie zjeść, i coś fajnego sobie kupić i no, zapraszamy serdecznie. Będzie bardzo dużo. Od kartek przez choinki naprawdę będzie full wypas.
Nie tylko wystawcy w nowych budkach są przekonani, że pomysł świątecznego jarmarku jest strzałem w przysłowiową dziesiątkę.
Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Nie tylko Wrocław, możemy i my mieć. Tylko trochę mały mi się wydaje.
Ale na początek taki, bo to drugi raz.
Znaczy jeszcze nie obejrzałem, dopiero tak będę oglądał.
Bardzo ładnie i bardzo fajnie, że jest w ogóle, bo u nas no, nie było dawno, nie?
Choć jarmark nie jest ogromnych rozmiarów, to odrobinę świątecznego nastroju może wprowadzić. Pamiętajmy jednak, że święta to nie tylko zakupy i handel, ale przede wszystkim świąteczny nastrój w sercach.